Strzeliło ci w plecach i nie możesz się wyprostować? Oto 5 kroków, co robić w pierwszych dniach.
Po pierwsze, nie panikuj. Ostre bóle pleców przytrafiają się naprawdę często, ale tak samo jak często się przytrafiają, tak samo często mijają samoczynnie. Zazwyczaj trwa to między 2 a 4 tygodnie. Po drugie, obserwuj swoje objawy. Utrzymująca się gorączka, zaburzenia w okolicach pęcherza czy utrata siły w nodze wymagają pilnej konsultacji z lekarzem i nie można tego bagatelizować. Po trzecie, jeśli nie zauważasz żadnych z tych objawów u siebie, pozostań na tyle aktywny, na ile jest to możliwe. Przyspieszysz w ten sposób proces gojenia. Po czwarte, jeżeli widzisz, że z dnia na dzień boli cię coraz mniej, to nie wykonuj badań takich jak rentgen czy rezonans. Nie zmienią one zbytnio twojego postępowania, a uszczuplą tylko twój portfel. I ostatnie, piąte, jeżeli rzeczywiście cierpisz z bólu, udaj się do fizjoterapeuty. Jako fizjoterapeuci mamy szereg narzędzi, dzięki którym możemy modulować ból, możemy również wyedukować Cię, jak powinieneś postępować w ciągu najbliższych dni i jak będzie mniej więcej przebiegał Twój powrót do sprawności oraz co zrobić w przyszłości, żeby zminimalizować takie epizody.